Zimą jest zimno, kochani, a jak jest zimno, to przyjemnie jest siedzieć w domu i co? Czytać książki. Sprawa więc dzisiaj jest bardzo prosta. Książki na zimę dla Was. Hej, hej, moi drodzy, w ten śnieżny styczniowy dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Zimą wieczory dłużą się, wydłużają, tak jakby rozciągają w czasie. Noce nadchodzą znienacka, potrzebujemy ciepłych koców, ciepłych skarpet, ciepłej herbaty z malinami i przepysznej lektury. Ja uwielbiam ten zimowy czas, bo aż chce się czytać, słuchajcie, chce się pożerać kolejne tytuły, chce się chłonąć, jak te mm, pożerane również podstępnie tabliczki czekolady. Przygotowałam więc dla Was właśnie taki wybór smakołyków, książkowych smakołyków, które pozwolą Wam okopać się i doczekać tej wiosny. Ale to nie wszystko, kochani, dlatego że dzisiejsze zestawienie powstało we współpracy z wydawnictwem ZNAK ze względu na premierę świeżutkiej powieści pewnego noblisty, J M Coetzee. Może go już kojarzycie chociażby z Hańby, ale za chwilę Wam wszystko opowiem, bo to jest jeden z tych noblistów, którego naprawdę warto poznać. Jego najnowsza powieść Polak od wydawnictwa ZNAK. No i to, słuchajcie, będzie gwiazda dzisiejszego zestawienia. Ale kochani, w zimowym zestawieniu nie tylko Polak, ale moc, moc dobroci, literatura polska, literatura zagraniczna, literatura piękna, literatura gatunkowa. Same sprawdzone tytuły, które sprawią Wam, kochani, mnóstwo radości. I zaczynamy od naszej gwiazdy właśnie, Polak, J M Coetzee. Takie ciekawe nazwisko z południowej Afryki, R P A właśnie, stąd też taka nietypowa wymowa. No i słuchajcie, ja do książek noblistów podchodzę bardzo ostrożnie, z dystansu również, trochę jak pies do jeża, ale nie do książek J M Coetzee i powód jest tutaj bardzo prosty. Jeszcze wiele, wiele lat temu, zanim Kowalska była Wielkim Bukiem i była tylko zwykłą Kowalską, w jej ręce trafiła Hańba właśnie tego autora. I ta powieść całkowicie mnie zmiażdżyła. Absolutnie mną wstrząsnęła. Po lekturze bardzo długo przeżywałam tamte emocje. No i cóż, kochani, Coetzee z czasem i dostał Nagrodę Nobla i nawet dwukrotnie został laureatem Nagrody Bookera, co się nie zdarza, bo jest <laughs> jedynym pisarzem na świecie i w historii tej nagrody, który dwukrotnie został nią nagrodzony. No, a ja tym samym wchodzę w jego prozę z pełnym zaufaniem. On, Witold, zwany Polakiem, jest znanym interpretatorem utworów Chopina. Ona, Beatrice, należy do towarzystwa koncertowego w Barcelonie, które Witolda zaprosiło do siebie. On jest starszy, przypomina Maxa von Sydowa, ma swoje maniery i specyficzny akcent.
Ona ma męża, ma synów, czuje się jednak niedoceniona, wyniesiona do roli akcesorium. Beatrice w oczach Witolda znajduje podziw, znajduje pożądanie, znajduje miłość. Oboje są samotni, oboje tak różni, a jednak spragnieni siebie. Ich romans przejdzie do historii. I słuchajcie, Polak jest bardzo ciekawy ze względu już na samą strukturę. To jest, słuchajcie, powieść pisana językiem bardzo zwięzłym, bardzo zwięzłym, ale takim też intensywnym w emocje. I nie wiem, czy zauważyliście już tutaj, to jest, słuchajcie, historia pisana od punktów. Historia miłosna na dokładkę. No można? Słuchajcie, można. Jak zauważyliście, Polak jest bardzo oszczędny w słowach, bardzo esencjonalny w treści. Niby mówi niewiele, słuchajcie, ale mówi nam wszystko. Prawda o związku Witolda i Beatrice, słuchajcie, kryje się między słowami. Ona kryje się w tych niedopowiedzeniach, między tymi punktami, we wspomnieniach. Całość moim zdaniem, co dla mnie jest tutaj najważniejsze, jest niezwykle przystępna. No właśnie, to nie jest standard przy powieściach noblistów, a w przypadku Coetzee'a tylko podkreśla jego kunszt po prostu. On po prostu nie musi pokuszać się, słuchajcie, o słowotok, by przekazać nam to, co najważniejsze. Dla mnie absolutne cudeńko, taka nieduża, słuchajcie, perełka, Polak J M Coetzee. Zimą też polecam Niewinne istoty Katarzyny Wolwowicz i to, że ja się kocham w serii z komisarz Olgą Balicką, to wy już wiecie bardzo dobrze. To jest pierwszy tom tej serii właśnie, który zaczyna się zimową porą. Bardzo niepokojącą sceną. Jeśli chodzi o kryminały Katarzyny Wolwowicz, słuchajcie, autorka nie eksperymentuje z formą, ale tworzy na swoją modłę kryminały połączone z powieścią obyczajową. Ona wciąga nas w świat swojej głównej bohaterki. To jest taka postać z krwi i kości, to jest taka kobieta, taka jak my. Żadna z niej super bohaterka, ona jest po prostu policjantką, która świetnie wykonuje swoją robotę i z zapartym tchem śledzimy zarówno jej śledztwa i sprawy, w które jest zamieszana, ale również jej życie prywatne. Ja już nie mogę się doczekać kolejnych tomów. Pojechałam do brata na południe, Karin Smirnoff. Słuchajcie, to jest jedna z najlepszych trylogii, jakie powstały w Skandynawii. To jest pierwszy tom owej trylogii, sagi rodziny Kippów z serii dzieł pisarzy skandynawskich. Saga rodu Kippo. To jest, słuchajcie, historia powrotu do domu. Jana, główna bohaterka, wraca na rodzinną ziemię, wraca do rodzinnego domu, wraca do swojego brata i do bardzo bolesnych wspomnień. Bohaterowie mierzą się z przeszłością, mierzą się z traumami, także tymi rodzinnymi. A wszystko to, słuchajcie, i to jest też tutaj najważniejsze, wypływa z nich poprzez słowa, poprzez wykorzystanie bardzo takiego wewnętrznego, osobistego języka. I to jest bardzo wciągająca historia, która wciąga czytelników jak bagno. Ostatnia pieśń oblubienicy kwiatów, Roshani Chokshi. Słuchajcie, to jest powieść gotycka, to jest powieść bardzo tajemnicza, ale nade wszystko to jest, słuchajcie, retelling, retelling legendy, legendy o Meluzynie. I właśnie takiego retellingu, przynajmniej moim zdaniem, jeszcze nie było, dlatego że to jest baśń, to jest legenda rozłożona na części pierwsze i poskładana na nowo. Jest i mroczna, i smutna, i bardzo dramatyczna. O bólu, o zazdrości i o przeszłości, z której coś, a w zasadzie ktoś zniknął na zawsze. Opowieść o szukaniu prawdy i znajdowaniu jej niefortunnie. O koszmarach, które kryją się za obietnicą, Roshani Chokshi czaruje nas piórem. Pomoc domowa Freida McFadden, domestic thriller o pewnej rodzinie, o jej niecnych tajemnicach i o tytułowej pomocy domowej, która również ma swoje sekrety. I słuchajcie, Freida McFadden zrobiła na mnie ogromne wrażenie już swoim thrillerem medycznym Zamknięte drzwi, nie wiem czy pamiętacie, ale pomoc domowa całkowicie wbiła mnie w ziemię. Tutaj, słuchajcie, autorka ujawniła talent do opisywania ludzi naprawdę popapranych, naprawdę niebezpiecznych. I to są takie bardzo przerysowane filmowo-serialowe portrety, ale jednocześnie one ogromnie działają na wyobraźnię i na nasze emocje. No i z przyjemnością się im przyglądamy z tej bezpiecznej odległości naszego ciepłego kocyka i naszej kanapy. Wielka ucieczka Roberta Harrisa. Słuchajcie, to jest porywająca, pełna rozmachu powieść historyczna o prawdziwych uciekinierach i o łowcy, który ich ściga. Całość natomiast oparta na prawdziwych wydarzeniach. Po zamachu na króla Karola Stuarta pierwszego, to jest, słuchajcie, siedemnasty wiek, uciekinierzy, zamachowcy, no właśnie, część z nich ucieka i dwóch z nich ucieka za ocean. Na amerykańskiej ziemi wciąż jednak są ścigani, tak naprawdę są zesłani na wygnanie, ale próbują jakoś uciec, <laughs> próbują jakoś zbiec swojemu przeznaczeniu. Łowca bowiem podąża za nimi trop w trop, pomimo tego, że mijają lata. I powiem wam, że czyta się z prawdziwą zachłannością, czyta się w taki sposób. Poznajemy tutaj historię ludzi, których być może nigdy byśmy nie poznali w inny sposób, dlatego że to jest bardzo specyficzny przecież kawałek historii, a Robert Harris dokonał tutaj naprawdę prześwietnego researchu i wciągnął nas w tę historię i w losy tych niezwykłych ludzi. Znachor Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, nasza polska klasyka, historia renomowanego chirurga, profesora Rafała Wilczura, który po tym, jak zostaje opuszczony przez żonę, która zabiera jednocześnie ich córeczkę, No, zapija się i zostaje ofiarą napadu. W wyniku tego napadu traci pamięć. Popada w amnezję. Zostaje wiejskim znachorem zupełnie przypadkiem i w międzyczasie, gdy mijają lata, musi odkryć na nowo, kim naprawdę jest. I to jest, słuchajcie, niby klasyka, ale ma w sobie taki współczesny, bardzo filmowy sznyt. Być może dlatego, że pierwotnie była scenariuszem filmowym. Całość jest pasjonująca, jest angażująca, trzymają nas w miejscu losy profesora Wilczura i jego przyjaciół, znajomych, tych, których spotyka na swojej drodze. Słuchajcie, to jest historia, która wzrusza i jednocześnie daje nam tak potrzebny katarzis. Wojna makowa Rebeki F. Kuang, prawdziwy hit wydawniczy. Słuchajcie, jest to fantastyka młodzieżowa z prawdziwym historycznym uderzeniem. To jest cały kawał historii konfliktów Chin i Japonii. Wszystko to ukryte za taką fikcyjną pozłotą. Tutaj nawet główna bohaterka, Rin, która jest bohaterką antybohaterką, jest tak naprawdę wcieleniem Mao. Niezidentyfikowane pochodzenie, jej dochodzenie do mm, pełnej mocy i stawanie się kobietą. Jest magia, jest wojna, są też moralne zagadnienia, które nie mają oczywistych rozwiązań. I to jest, słuchajcie, pierwszy tom trylogii, który bierze czytelnika z zaskoczenia. A i chociaż jest to fantastyka młodzieżowa i to nie tylko ze względu na wiek bohaterki, ale po prostu na konstrukcje fabularne i pewne uproszczenia, jakich podejmuje się Kuang, to jednak i dorosły czytelnik znajdzie tutaj moc fantastycznych odniesień. Kobieta z biblioteki Sulari Gentill. I to jest powieść kryminalna, która jest zagadką sama w sobie, jest taką powieścią szkatułkową, która kryje opowieść w opowieści, zagadkę w zagadce. To jest historia pisarki, jej opowieści i jej tajemnicy wewnątrz tajemnicy. I to jest <laughs> bardzo intrygująca łamigłówka kryminalna. Powieść, która jest jednocześnie czymś więcej niż tylko opowieścią o zbrodni. Mamy tutaj i motywy manipulacji, i motywy stalkingu. Mamy tutaj e, motywy również angażowania się w sam proces pisania. Mamy też labirynt szaleństwa, w którym fikcyjna rzeczywistość łączy się z fikcyjną fikcją. Ja wiem, zamysł jest bardzo skomplikowany, ale poprowadzony jest w taki sposób, że kiedy się go nie opisuje, ale się czyta książkę, to wszystko staje się jasne. I wreszcie Zaginiona Tiny Frenstedt. Słuchajcie, to jest bardzo mocny, bardzo brutalny, lodowaty wręcz thriller rodem ze Szwecji. Diabelnie realistyczny, napisany przez jedną z najbardziej zaciętych reporterek w Szwecji. Co więcej, ta historia oparta jest o prawdziwą zbrodnię, nierozwiązaną zbrodnię sprzed lat. Mamy tutaj seryjnego mordercę kobiet, mamy tutaj nierozwiązaną zbrodnię sprzed lat, która łączy się spójnie z zbrodnią i z wydarzeniami tu i teraz. Mamy podobieństwa, które prowadzą do prawdy. I jak na opowieść z północy przystało, i ta bywa przerażająca i też trzyma czytelnika za gardło. A ten realistyczny aspekt, słuchajcie, nadaje jej tylko tego mocniejszego, tego bardziej mrocznego, znaczenia. Jednocześnie autorka sprawiła, że chcemy po prostu więcej. To jest pierwszy tom serii kryminalnej Cold Case i jestem ciekawa, czy pojawią się kolejne. A dzięki wydawnictwu Znak mam, słuchajcie, dla Was tę perełkę J M Coetzee Polak do wygrania dla Was. Może to być Wasze pierwsze spotkanie z tym prześwietnym noblistą, którego naprawdę warto poznać. Słuchajcie, J M Coetzee, Polak, a pytanie konkursowe brzmi: polećcie albo książkę, albo film, albo grę, albo serial, które uważacie są idealne na ten zimowy czas, które są idealne, by obejrzeć, przeczytać, zagrać tu i teraz. Swoje polecajki wrzucajcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę, a wyniki pojawią się w opisie pod filmem i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Hu, hu, ha, zima zła. <laughs> Mam nadzieję, że nie będzie taka zła dzięki moim książkowym polecajkom dzisiaj dla Was, że znajdziecie jeszcze coś dla siebie na te nadchodzące zimowe tygodnie i odliczanie do wiosny, bo wiem, że część z Was odlicza bardzo, bardzo intensywnie. Dajcie znać, czy znacie te tytuły, które wymieniłam w zestawieniu. Dajcie znać, czy znacie w ogóle prozę J M Coetzee, naszej gwiazdy dzisiejszego zestawienia. Słuchajcie, jego hańba wbiła mnie w ziemię i to było jeszcze lata, lata, lata temu, zanim był noblistą, zanim zdobył Bookera. Słuchajcie, to była taka powieść. No hardcore, hardcore. Polak nie jest tak hardkorowy, on jest o wiele lżejszy, ma lżejsze natężenie emocjonalne, ale jest jednocześnie bardzo melancholijny. No i jest ten polski akcent. I to jest po prostu historia miłości. E, miłości niestandardowej, ale to zobaczycie dlaczego. No i mamy tutaj też muzykę, muzykę Chopina, dlatego że nasz Witold, bohater, jest właśnie tytułowy Polak. Jest właśnie, chciałam powiedzieć rekonstruktorem, nie, nieprawda. Jest interpretatorem muzyki Chopina właśnie, a Beatrice jest tą, która zaprasza go do Barcelony na koncert i wtedy wpadają sobie w oko. Ale to też jest nieoczywiste bardzo uczucie. Polak Coetzee, poznajcie tego fantastycznego noblistę, tak go <laughs> tytułuję trochę, jak on zatytułował tego Witolda Polak, no ale właśnie pasuje, pasuje, słuchajcie, do e, tego motywu. E, polecajcie właśnie swoje książki e, na zimę, swoje filmy, swoje seriale, bierzcie udział w konkursie, bawcie się pysznie i pamiętajcie, że na blogu Wielkiego Buka jest wpis, gdzie znajdziecie wszystkie te tytuły i linki do recenzji. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!